Miejsce numer 6. Bitwa pod Chocimiem w 1673 roku. Było to jedno z najbardziej chwalebnych zwycięstw Rzeczypospolitej w wojnach z Imperium Osmańskim i jednocześnie triumf, który otworzył drogę hetmanowi Janowi Sobieskiemu do polskiej korony. Starcie to było demonstracją militarnej potęgi Rzeczypospolitej, jak również kolejnym dowodem na to, że husaria, mimo upływu lat i zmian w taktyce wojennej, wciąż mogła rozstrzygać losy wielkich bitew. Bitwa miała miejsce 11 listopada pod twierdzą Chocim nad Dniestrem, w strategicznym punkcie bronionym przez potężną armię turecką, liczącą około 35 tysięcy ludzi. Po stronie Rzeczypospolitej stanęło około 30 tysięcy żołnierzy pod dowództwem hetmana wielkiego koronnego Jana Sobieskiego. Choć siły były stosunkowo wyrównane, to Turcy posiadali dobrze ufortyfikowany obóz i liczebną przewagę w piechocie oraz artylerii. Sobieski, doskonały taktyk i znawca tureckich metod walki, nie zamierzał jednak czekać. Zaskoczył przeciwnika, decydując się na atak z marszu o świcie w ciężkich, listopadowych warunkach pogodowych. Rzeczpospolita przeprowadziła zmasowany szturm na fortyfikacje tureckie i właśnie w tej fazie decydującą rolę odegrała husaria. Mimo mokrego, śliskiego terenu, oszronionej ziemi i oblodzonych rowów, husarze ruszyli do szarży, prowadząc natarcie na główną bramę i prawe skrzydło obozu tureckiego. Ich atak był tak gwałtowny, że przełamał umocnienia i wywołał panikę wśród obrońców. Husarze wdarli się do środka obozu, siejąc spustoszenie. Turcy próbowali stawić opór, ale nie byli w stanie powstrzymać impetu ciężkozbrojnej jazdy.